Na te zielone. Dobra widzowie, pierwszy skok, 50 róż.
Pierwszy skok
Chcesz
Ta.
50 róż.
skakać?
A lekarz mi mówi tak, że kurwa już nie kąp się po jeziorach, że tydzień przerwy. A ja żem kurwa znów skaczę.
Piszą, żebyś na start pił wodę.
Wy kurwy jebane.
<laughs> Znów trafi kurwa na SOR przez was.
Znowu sinicę.
Szambonurek.
Patrzcie widzowie wszystko, z live'a tu ktoś powystawiał.
Mówiłem, że tak będzie XZD.
A
Nie, XD.
Dzięki za różę.
przyjemne pytanie.
50 róż i skok pierwszy do wody.
Do szamba?
Taki dzisiaj ficik mam.
<laughs>
Jest koszula. Ale widzowie, wszyscy tapujcie w ekran.
Gdzie Sigor i koszula?
Sigor?
A Sigor!
Pływa, a odpłynął gdzieś chyba.
Została ta kurteczka.
A nałożę chyba pumę gdzieś.
Dawaj, załóż.
Pumę chyba nałożę.
Żeś nie zmarzł.
A ona śmierdzi strasznie.
Nie, już wyprana jest podobno.
A co, w wodzie się wypra?
Mówili mi, że wyprana.
<laughs> Akasz koszuleczkę.
<laughs>
Czekaj.
Co? Dobra. Poczekajcie.
Rozerwa.
Nie jest rozerwana. Ale jebie. Ale jebie. Fu. Nie, nie nakładam tego dzisiaj. To kurwi, to ktoś nosił. Nakładam bluzę.
Skakał już, czy dopiero będzie skakał?
Dopiero będę, jestem cały suchy.
Ze soru wyszedł.
Chcecie tego czy nie? Ile jest osób?
Dzięki, możesz pisać ciągle G. 330.
330 osób, widzowie. Chcecie ten skok czy nie?
Lubisz placki?
Dobra. Dobra, chłopie, wyjdź z live'a, serio. Widzowie, wszyscy tapujcie 50 róż.
Zdrowia mu życzę.
Dzięki, dzięki widzowie. Może jeszcze wam pokażę telefon.
Dzięki za różę.
Dzisiaj z tatą w Lombardzie byłem i telefon żem kupił nowy. Nie wiem, że mogę wrzucić go do jeziora. Tylko za ile? Za ile, kurwa?
A gdzie ciuchy od Adidasa?
Jakie Adidasa?
A to mówię, że ci na sorze rozcinali, żeby ten...
A, <laughs> ta. Żem tata kupił na Lombardzie nowy fon. Xiaomi. Nowej generacji Xiaomi. Wrzucamy go czy nie?
Za 10 róż pisz.
Dobra, 10 róż i telefon. Ale że kurwa telefon, to będę nurkować musiał.
Wrzucasz telefon?
Czekaj, bo do mnie. Widzowie, tapujcie wszyscy w ekran. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Piszą, jak było u lekarza.
Nie wiem, mówi do mnie tak. Tak się właśnie streamy wasze dzieci kończą. Mówi do mnie, że to głupota, że przez tydzień mam się nie kąpać.
A co za 10 wrzucasz do wody?
No za 10, a za 51 skok.
O, dzięki za dwie różyczki.
Oho, ho. Może tutaj mamy sponsora na bluzie, możesz pokazać sponsora?
Zaczyna się.
Mat. O, 10 różyczek wysyła chyba ziomuś, żeś wrzucił telefon.
LKFD jeszcze.
Nie, mój phone, give phone, nowy phone. 400 osób, witam.
Babcia mu kupiła koszulkę od Adidasa rano.
No, <laughs> ale mam nową.
<laughs>
Nowa koszula.
Ona nie zroz... O, wyszła kolejne 5.
Czyli co, już wrzucam?
Wrzucasz telefon już.
Dobra, to do szamba to było.
O!
Co jest konfetti za 100?
Kupę.
Czyli skok pierwszy.
Skok.
Dobra!
Telefon zatonął.
Ja pierdolę.
Piszą, że pokaż, że działa tel.
A czekajcie, gdzie jest on?
Pod tobą, e!
A skarpetkę wyłów.
Nie ma go. Gdzie jest fon?
Masz telefon?
No nie ma.
Babcia ci kupiła dopiero z Lombardu, a tak zwykle.
Gdzie jest telefon?
Gdzie jest telefon? Masz? Kurwa.
Idziemy szukać.
Weź, o, czekaj.
O, tutaj śmierdzi.
Weź tu. Skarpetka jakaś. Gdzie jest ten telefon?
No szukam go.
Czekaj.
Ta skarpetka wygląda jak kondom.
A tutaj jest nie śmierdzi.
Kto tak powiedział?
No ktoś tak napisał.
Ej, mam telefon, mam telefon!
Dobra.
Masz telefon?
Widzowie.
Jest telefon.
O.
Zbił się kurwa chyba. Babcia kupiła.
Niech suszy się. Niech suszy się fon. Kolejny skok chcecie?
Bardzo szkoda telefonu.
Ile jest osób?
511.
Elo 500 osób, widzowie, kolejny skok za 20.
Teren pokaż, piszę.
Pokaż teren. Tutaj za 100.
Za 100 skaczesz w to.
Ta, a tam podobno szczupaki grasują, sem już kurwa słyszał. A chyba nakładam zaraz spodnie. Gdzie są jakieś spodnie?
Niech idzie po zielonego skakać.
Jakiegoś...
No do zielonego.
Nie, bo w sorze byłem, widzowie, przez was wszystkich. Wysłali?
Daj trzcinę, jest na 100 róż.
Na 100 róż?
No.
Dobra, dobra.
Zjesz?
No zjem.
A co na wsi tak się robi czasami.
<laughs> Ta, babcia mi...
A załóż kapturek.
A po co?
No po prostu. Uuu.
KFD miałeś sponsorować.
Nie, widzą, weź telefon, pokaż i pokaż widzom Instagrama.
A.
Ale ktoś walnął konfetti.
No, konfetti wleciało na sam początek, a zobaczcie cel, jaki jest w ogóle cel?
Dwie czapki.
Aha, to widzowie za dwie czapki.
O, hunterki gdzieś. Zobaczymy ile skoku.
Trzy.
Konfetti!
Konfetti!
Skaczę.
Ta trzcinę musisz jeść.
A nie skok?
Nie, trzcina.
Ale to też zjedz, zjedz. Ej, dobra.
Dobra, czekaj.
Pokaż, że odgryzłeś.
Instagram jeszcze.
Pokaż im Instagrama. Wszyscy widzowie wpadają na Instagrama. Tam jest nowy konkurs, jest konkurs na fajne rzeczy.
Jest jedzona? Pokaż. No, zjedzona jest. Smakuje ci czy nie?
Zżygać się idzie. Wyrzucam. A jeszcze skok był jeden za 20 hantli, dawaj.
No ta, jeszcze skok.
Nurkowanie w szambie.
Można obsa? Dostałeś obsa, bo ty dużo razy Instagram pisałeś.
Przypina Instagrama.
Instagram macie w bio. Dostałeś obsa, mordko.
Kurtkę nakładam.
Nakładasz kurtkę, bo zimno trochę.
Trochę ta.
Wszyscy tapujcie w ekran. Ale zimno.
Każdy teraz pisze, mogę OBS-a.
No to po co dajesz obserwację? No po co?
No bo Instagram wysyła.
No to co kurwa? No to co kurwa, że wysyła?
Instagram wysyła.
Nie ma kurwa.
Nie, nie dostaję już nikt obserwacji na razie przynajmniej.
Po chuj tak piszesz kurwa, po chuj. No rozdajesz jakieś obserwacje moderatory.
No tak.
No i kurteczka Puma.
Załóż se. <laughs> Jebie kurwa z niej.
Jak jebie?
Ty, kleszcz.
Jak kleszcz. To pająk.
Aha.
Chcecie kolejne skoki czy nie? Salto za 50. Salto za 50. Ile jest osób?
262.
O nie, dobra, skok dla widza na dupę.
Skok dla widza na dupę. <laughs> Żul nurek.
Co?
Piszą ci, że żul nurek.
Robimy dekorację.
Piszą, że na szczupaka.
Dobra, na główkę za 300.
O, wysyłają różyczki.
Ile?
10, 12, 14, 16, 7 na 8, 20, 24, 25,
To chyba skoki.
A co było?
To skoki chyba.
27,
Aha, nie, bo na razie nie ma serii jeden skok 10 monet.
Nie wiem.
50 różyczek wysłał.
Salto chyba, a salto było. No.
A 5, salto było za 50.
A tu kurwa łańcuchy, wszystko. O kurwa. O kurwa.
Jest źle? Kaptur załóż.
Nie ma kaptura.
No jak nie masz?
Duże. Nurkujemy chyba. 20 i nurkowanie.
20 i nurkowanie.
Tak.
Piszą, że na szczupaka.
5, gift za 500, gift za 500. I na główkę. Ja po sorze, żem kurwa wrócił, a wy takie agenty?
Dzięki za kolejne różyczki. 10 różyczek.
Dekoracje?
Chyba kolejne, a nie, 20. A 20 nurkowanie w szambie miało być.
A. Sambo na głowę 200.
No.
Chyba się utopił.
Piszą, że na dechę.
Co?
Piszą na dechę.
Na dechę. A to chyba nie tutaj.
Na dechę 100, tutaj.
Na dechę to tutaj.
Tak. Wychodzę.
Dzięki za pisanie Instagramów na czacie.
Mam skarpetki Adidas, widzowie. Adidas.
Babcia nie zabiła?
<laughs> Nie, babcia wkurwiona mówi, synu, a ty znów koszulę żeś bierzesz. Wkurwiona na mnie.
Babcia płakała, jak widzi. Piszą, że twoja babcia jest na live. I to.
Nie!
Ja się już kąpałem, widzowie, patrzcie, mokre.
Co to tak gównem jebie?
Ale duży sum, piszą, że duży sum, kocie.
Gdzie?
No tak piszą, że duży sum cię ujebie no.
Obok lewej nogi.
Gdzie? Kurwy, w dzień nie ma sumów, nie oszukacie mnie. Ja już się znam, czytałem dzisiaj.
Piszą, że na główkę.
No to 500 monet. Dzisiaj czytałem artykuł o sumach i wiem, że tu nie ma sumów.
Nie ma? A po sorze.
No była wkurwiona, powiedziałem jej, że w koszykówkę grałem. I co się stało? Skok na dupę tutaj na kolce. 100. 100, skok na dupę.
600 osób jest na live.
600 osób.
No.
Jakaś skarpetka <laughs> moja. Moja sprzed kilku dni. <laughs> Chcecie?
A załóż bluzę jeszcze.
Nie.
Czemu?
Bo na razie nie chcę, bo śmierdzi wszystko. Jebie kurwa szambem jak chuj.
800 osób.
Chcecie skok? Zaczynamy serię czy nie? Piszcie na czacie. Kto chce jeden skok 10 monet, kto chce serię, pisze jeden na czacie.
Zaczynamy serię? To chcę serię pisać jeden na czacie.
Piszcie Instagrama, wpadajcie na Instagrama, jest konkurs na 10 tysięcy obserwacji na TikToku, wszyscy wpadają.
Jeden. Czyli wszyscy piszą jeden, czyli
No to 10 monet, jeden skok. Wy chcecie mnie już wykończyć, kurwa?
10 mon.
Wychutasy jebane. Ale zimno. Muszę ręce do kieszeni.
Zimno. O, wysyłają już.
Nie gadaj. Jest 6.
3 róże. 6. Zrób dla widza.
Nie. 10, koniec. Całe skarpetki w szambie.
7. 7 róż.
Zimno już jest. Zimno dzisiaj.
7, 8, nie, 9 róż. Jeszcze jedna róża i pierwszy skok będzie. Widzowie.
Ej, a ustaw cel.
O, pierwszy skok dawaj.
Dobra, a ustaw, zmień cel 1000 róż i co za 1000 róż?
Nie wiem.
Jem szambo. O! 1000 róż jem szambo. Ustaw cel i robię pierwszy skok za 10. Chcecie skok czy nie? Kurwa, żem telefon nie żyje. Telefon nie żyje. <laughs> Są jeszcze taki.
Dobra, jest.
Jest cel? Dobra, pierwszy skok.
No skacz. Jeszcze jeden ci został.
Tak, jeden.
Bo wysyłają. 2, 3,
Dwa?
Skaczemy razem?
4, 5.
Jak cztery?
No bo pak z pani różami.
No.
6. Nie, jeszcze nie. 5, bo jeden skoczyłeś. 5 skoków ci zostało.
A Łazicki, dawaj ty.
Co ja mam skoki wykonywać?
No dawaj, zrób 5 dla widza. Ja widzowie...
4 zostały.
O, tutaj płytko jest.
Ja dla widza zostawiam skok. Ja dla...
O ja, kurwa.
5. Męczenie dwóch ludzi macie, widzowie.
4.
Dobra, razem trzy.
4 dawaj. Nie, bo ja się nie zmieszczę, bo łańcuchy tu są.
4 zostały skoki.
Dawaj, rób 4.
Brać tą bluzę?
No jak chcesz. To ja zrobię ten jeden.
O, kolejne wysyłają.
Ile już?
6 chyba skoków.
A ile jest osób?
No 6 skoków. 1300.
Ło, widzowie, 1300 osób.
7 skoków.
Tutaj skok za 100.
Ale to bluza śmierdzi.
7 albo 8 skoków.
100 monet, skok tutaj.
Nie wiem. Yeah.
Dawajcie, wszyscy.
Ale jebie.
9 skoków chyba.
9 skoków, dawaj szybko.
Ja nie wiem, jak ja do domu wrócę.
9 skoków. Dawaj, 9 skoków.
A to ze mną!
Lecisz, dawaj.
A czemu ja?
No dawaj, ja potem wezmę.
8 skoków.
8.
O kurwa.
<laughs> 8 skoków zostało.
<laughs> Wygrał bluzę w licytacji.
10 skoków, 11 skoków.
<laughs> 10 skoków, szybko dawaj.
12, 1, 12, 13 skoków.
Co jest?
14, 15,
Nie! Widzowie, ja nie dam rady
14, dawaj szybko.
16,
tego zrobić, wy chcecie zabić!
Szybko.
17 skoków.
Oni ciągle wysyłają.
7, 7, 16, bo zmieścił.
17. Skok tutaj za 100 monet. 100 monet skok tutaj.
18 skoków. 18 skoków.
18 skoków. Zrobić kilka ja?
Dobra, dajesz.
17 skoków.
Widzowie, wy nas zabić chcecie chyba.
O. Dawaj. 16.
16 skoków.
Dawaj teraz ty kilka i potem ja. Bo ciężko w tej kurtce pierdolonej.
W bluzie też.
Puma jebana.
Ile skoków? 15.
15.
15 skoków.
15 skoków, dawajcie widzowie. 14.
14. Daj szybciej.
Wrzut telefonu do wody, 100 róż.
Ciśnij.
100 róż. W Lombardzie żem kupił.
13. 13 skoków.
13 jeszcze skoków. Ostatnie dwa. Tu widzowie skok, pokaż im. Dobra, jest skok, 12.
A jeszcze wysyłają.
Tu skok 100 monet. Ile jest już?
Ile było teraz?
13, to jest 14.
14 skoków.
No to ty już robisz.
Nie oszukujcie na czacie, widzowie.
Nie oszukujemy.
13 skoków.
Wy kurwy, już nie męczycie. Trzecie salto tutaj, 100 monet.
13 skoków nadal. 13, dzięki za róże. 12 skoków.
Ile?
12 chyba.
12.
Dzięki za różyczki. 12. 11 skoków. Pachnie kurtka, pytają się.
Ej, prawie 4 koła.
Co?
Obserwujących.
Co?
4 koła obserwujących prawie. Ile było skoków? 11?
Tak.
12. 12, bo... A nie. 12 skoków.
11.
11. Czemu oni skaczą w kurtce jakiejś?
Co?
Czemu skaczesz w kurtce jakiejś?
<laughs> Puma!
Jeszcze bluza jest.
Puma!
<laughs> 11 skoków.
Wszystko.
Jeszcze bluza.
A pod bluzą koszuleczka od babci. <laughs> Dobra, lecimy, 11 skoków.
10. Daj skacz.
Poczekaj.
9.
A, ale tutaj kurwi.
9 skoków wam zostało.
Nie dam... O, ile jeszcze?
9. 8. 8 skoków zostało. 7 skoków zostało.
Dawaj szybko, wygramy z widzami.
Wygracie z widzami szybko.
3!
6 skoków zostało. 5 skoków zostało. 5 skoków, 4 skoki zostały. 3 skoki zostały. 3 skoki. 4 skoki.
Dawaj szybko.
4 skoki.
Znów 4?
No bo dodany, bo 20 wyszło. 4 skoki. 3 skoki zostały. Gdzie pet zatopiony? 3 skoki zostały. 3 skoki, szybko wygracie to. 2 skoki. 2 skoki zostały. Dzięki za 5 różyczek.
Widzowie, to nie jest takie proste.
Ile zostało? 2?
No.
No to chodź, ostatnie dwa.
3 skoki.
Ja szybko, jeden ja z tobą.
3 skoki.
2!
2 skoki.
Dawaj nad tobą, stój.
Jeden skok, ostatni skok.
Ła!
Co ci jest?
Ła! Szambo!
0 skoków! Dzięki za różyczkę.
Użyłem do ciebie.
0 skoków. A zobacz, jaka ta woda jest brudna.
Wygraliśmy!
Ta. 0.
Salto dla widza 50 róż.
50 róż salto, widzowie.
Wpadajcie na Instagrama, możecie napisać.
Na pręt, pytałem się, czy na pręt skoczyłeś.
Tak. <laughs> Noga chyba.
Co na 50k polubień?
Na 100 tysięcy polubień salto. A tak to za 50.
Na to.
Chyba nogę złamałem.
Ocha, kolejny skok albo salto za 50 wysyła.
Ile osób, ile osób?
Pana salto wysyła.
Ile jest osób?
Osób 1300.
To nie każdy na Instagrama wbija.
Wszyscy tapujcie 100.
Wysyłajcie Instagrama.
Wysyła ktoś ciągle.
Salto?
Salto, 50 róż.
Dobra.
Dobra, dawaj salto. A ty... <laughs> Debilu. A ty nie walisz.
50 róż i nowy telefon do wody. Z Lombardu świeży.
Dzięki za różyczkę. Bolą plecy od salt?
Chuj, już nie dawajcie mi salt.
50 róż i telefon.
Oni wolą salta.
Tutaj skok na dechę 100.
100 tutaj?
Ta. Pilnuj baterii, jak zobaczysz mało, to podłączamy, żeby nie padł.
Będę pilnował.
Chcecie salto 50 róż.
Polska górą, dokładnie. Na dechę.
O, ale zimno.
Piszą, że kurtka, pytają, czy kurtka amortyzuje.
1300 osób. Nie, bolą plecy i jaja. Nie wiem, czy amputacji nie będę miał przez to.
Dzięki za pierwszy prezent.
Robicie cel czy nie? Dwie czapki, nurkowanie w szambie.
Dwie czapki nurkowanie.
A stanie na głowie 20.
Nie.
Chcecie? Chcecie stanie na głowie 20.
Dzięki za róże.
20 stanie na głowie. Idę już do szamba. 20.
Na 100 koła polubień salto dla widzów.
A jest to?
55.
Patrzcie. Mazanie się gównem 200. Znaczy 200 róż, no.
Na łeb gówno.
No. Chcecie na głowę?
Za cel je szambo.
Ej, tu się zapada. Co jest? Co jest?
Zapadasz? A przejdź się kawałek po szambie. Oprowadź ludzi po szambie.
Chodźcie, widzowie, w moje regiony.
To są regiony szamba. Dzięki za prezencik. Dzięki za dwie różyczki. To są regiony szamba. Cześć. Musztarda. Kto wie, ten wie. Umyłeś?
Czyszczę słoik. Do domu wezmę.
Dla babci na przeciery?
No.
Na ogórki.
Zostawię na później.
<laughs>
Chcecie na głowie 20.
Dzięki za różyczki.
20 na głowie.
20 różyczek na głowie, stoisz w szambie?
No.
Dobra, dawaj.
Chcecie czy nie?
Ale oprowadź jeszcze ludzi po szambie. Zimna woda?
Zimna.
Perfumka, perfumka za 20.
Czyli stanie na głowie.
Ta.
Stać z tobą?
No.
Plus jeszcze 9 róż. Dzięki za 9 róż.
Dobra, na głowę.
Za 10 będzie jeden skok. O! Dodatkowy skok. Dwa skoki. Dwa skoki masz jeszcze z pomostu.
Ale nie ma teraz już serii.
No to ja mogę skoczyć.
Nie ma. A o kolejne 20, czy jeszcze raz na głowie stanie.
Tak?
No.
Mam całe włosy w piachu, w gównie.
Dawaj kolejne stanie na głowie.
Dobra.
Dzięki za 30 różyczek. Kolejne stanie na głowie.
Jak?
No bo znów wysyłają.
To ci pomóc?
Chodź.
Zaraz to będzie. Zaraz salto dla widzów.
Salto na widza.
To czekaj, jeszcze stanie na głowie.
No dawaj na 3-4.
3, 4.
O! Kurwa, całe włosy w piachu.
O!
Całe włosy w piachu?
Głównie.
Za ile skok w bokserkach?
Dziw za dwa koła.
Gift za dwa koła.
Tak.
100K polubień.
Salto czyli.
No. Salto.
500 tysięcy polubień.
Salto dla widzów.
Milion polubień, skok na główkę.
Tutaj?
Tak.
Dobra, dawaj salto dla widzów.
Dobra.
Ile jest widzów?
1400.
Wy wszyscy chcecie nas wykończyć.
Pokaż widzowie Instagrama, ktoś napisze na czacie i przypinajcie. Moderatorzy Oliwia, pamiętam cię. Salto. O!
Boli?
O! O! Salto dla widza.
A telefon za ile?
20. Co?
Telefon za ile?
50. Salto jeszcze raz.
O, kolejne róże wysyłane są.
50 jeszcze raz salto.
50 róż, jeszcze jedno salto.
Ta, a milion polubień.
12 róż, skok dla widza.
Dawaj.
Kolejne 12, 20, 30 róż.
To salto chcą.
40, 50 róż zara, kolejne salto.
Oła, moje plecy. Dawaj, wychodź.
Kolejne salto dawaj. Jeszcze skok będzie po salcie. Dzięki za różyczki wszystkim. Dawaj skoki dwa.
Co?
Musisz dwa skoki zrobić.
Ale widzę. Skacz, dawaj.
Siedzi bluza? Siedzi bluza?
Jak jest kurwa zimno.
Dawaj, kolejne.
Skacz.
Kolejne salto będzie.
Nie gadaj.
No bo jest 40 polubień, 40 róż.
Ogarniamy nowy marker i znowu będziemy chyba tagi robić.
Dawaj kolejne salto.
Skaczesz? No skacz.
Kolejne salto musisz.
No już, czekaj. O wy kurwy. Już mnie całe plecy bolą przez was. A wy salto chcecie.
Kolejne salto.
Ile skoków zostało?
Skoków, a jeden skok jeszcze.
Co?
Jeden skok jeszcze.
Jeden skok, to myślę przesuń.
Widzowie, skok tutaj na dupę. 100. Pokaż im. Za 100. Skok tutaj na dupę.
Skok tu na dupę za 100.
Tak. Chcecie czy nie?
Za ile telefon wrzucany?
50.
Za 50 telefon wrzucany.
50. Ale to kolegi tu stoi. Tylko chcesz to zrobić czy nie?
Chcesz?
No dobra.
Telefon za 50 wrzucany.
I będzie łowienie telefonu. Bo on telefon...
Chyba że go tam głęboko
Za ile salto w tył?
Co?
wrzucamy.
Za ile salto w tył?
Spróbuję. Nie umiem, ale spróbuję. 100.
Chyba że telefon tam daleko wrzucamy.
I płyniemy po niego?
Ta.
Dobra.
To 50 róż i telefon tam.
Pokaż im głębiny.
Chcecie?
Nowy z Lombardu. Dzisiaj.
Dzisiaj babcia kupiła. Coś się zalał?
Ale... No uszczerbił się chyba.
Tu skok na dupę 100. 100, pokaż mnie. Skok na dupę 100.
50% celu jest.
A jaki jest cel?
Jedzenie szamba.
Za ile?
Za 1000 róż.
Ale tu się... No ale to trochę bez sensu jest.
Czemu?
Dobra, niech będzie to szambo.
Bo przecież za te róże ciągle coś robimy.
To może być picie po prostu.
Dlatego coś innego zaraz. Dobijam te 1000, zjem szambo, następny cel już nie będą róże. Bo wy wysyłacie róże, żebym coś robił.
O, kolejna róż. H50, że rzucić telefonem.
Tak, to chodźcie, chodź.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie dobili.
A, tutaj jest majonez.
Musztarda.
<laughs>
<laughs>
Rzut telefonem, dobili, dobili.
Tutaj, tu.
Tu?
Rzucaj.
A będziesz płynął?
No z tobą.
Ale...
Rzuc.
No to wejdź do wody najpierw.
No rzucaj.
Daj, rzuc.
Dobra.
Rzucam telefonem.
Ale się od...
<laughs>
<laughs> Żaba, dobra, dawaj Łodzicki. Idziemy po niego.
<laughs>
Nie to próbuję na wodzie. Kurwa, utopię się w tym. Gdzie on jest?
Jaka trapa? Z Lombardu kupiony. Babcia kupiła.
Pokazuj mnie.
No pokazuję.
Patrzcie.
<laughs> Jak się w kurce pływa.
Chujowo. Ty sumy tutaj są, sumy.
Kurwa, sztumy. Biedna babcia. Piszą, że biedną masz babcię. Dzięki za 9 różdżek.
Dotknij się nogami. Czuję.
Nie działa na bank ten telefon.
Co?
Piszą, że telefon nie działa na bank.
Jak do tego kolegi, zapytaj go, zrób wywiad.
To twój telefon, ty.
Nowiutki, nowiutki telefon działa.
A co babcia z Lombardu kupiła?
Tak.
Patrzcie, koszulka 420. Oczywiście.
Widzowie, skok salto 50. Ile jest widzów?
50? 1600.
Tutaj za 100.
Tutaj ze 100 na dupę.
Na dupę za 100. Chcecie to czy nie?
Płynęliśmy po telefon, a sumy złapały chyba.
Dawaj skok dla widza na dupę.
Za nogę cię chwycił?
Chwycił mnie.
Daj skok dla widza na dupę.
Skok dla widza na dupę.
O kurwa.
Patrzcie widzowie, dla was. Dla was widzowie to wszystko. Salto.
Lubisz swoich widzów?
Co?
Lubisz swoich widzów?
No ta, jestem legit. 100 na dupę.
100 na dupę tu.
Kolczatki, gówna, wszystko.
O, perfuma, dzięki za perfumę.
O, to co za perfumę?
No dla widza skok.
To dawaj dla widza skok na dupę.
Na dupę jeszcze jeden dla widza.
Ho, ho. Nieźle, nieźle.
1200 osób.
Witam 1200 osób.
Za cel pije szambo.
Za cel pije szambo. Wpadajcie na Instagrama, skok tutaj za 50.
Za 50 skok tutaj, na dupę.
Na dupę. Za 50 na dupę.
Dzięki za różyczki.
Kurtka Puma. Pokaż mnie. Kurtka Puma. Wszystko legit.
Panda.
Panda? Za 5.
Panda.
Tutaj.
O, ktoś wysłał 50 różyczek, że skoczył na dupę tutaj.
No nie.
W te kolce, cię w dupę kolce wbiją.
Nie. Chodź skok na...
Puma.
Jeszcze skok.
Dzięki za pandę jeszcze.
Skok na główkę dla widza, chodź.
Dla widza skok na główkę.
Skok na główkę dla widza. Widzowie na głębiny, skok na główkę.
Dzięki za dwie pandy jeszcze na dupę będziesz musiał.
Dobra, nagrywaj. A no wodę w nocy, kurwa. O!
Siema. Jak się pływa?
Piąte podstawki.
Za 500 szczasz do jeziora?
Co?
Za 500 szczasz do jeziora?
Ta, za 500 tam. Bo mi się lać chce.
Ktoś napisał, że zgłasza nas zanieczyszczanie środowiska.
Czym?
A czym zanieczyszczane jest?
Jak ja skoczę?
Dzięki za różyczki. Skok na dupę piszą, że miał być.
Co?
Skok na dupę w trzciny, że ci się wbiły.
No idę już.
Skok na dupę w trzciny?
No.
Dawaj. Stąd będzie lepiej widać. Dawaj, skok.
Ech.
Ostrzeżenie o naruszeniu.
Za co?
No się nie wiem. To jest...
Co pisze? No przeczytaj ostrzeżenie.
Ta...
Nie, nic, sorry, TikTok Administration.
A co?
Reset live chyba.
Pierdolisz. A jest 1000 osób.
Widzowie, reset live, bo jest ostrzeżenie, bo będzie ban.
Ale po co?
Reset live.
Nie będzie bana.
A nie, to nic nie...
Resetuj live'a!
A to jest shadow ban.
Nie, reset live.
Reset live, wbijajcie jeszcze raz, widzowie.
Zrobiłeś?
Mówiłam, są czarne.